To spora frekwencja, patrząc na konkurencyjne sporty kontaktowe. Hala Akademii Wychowania Fizycznego pękała momentami w szwach. Gdyby zawody zostały rozegrane na przykład w Orbicie, tym jednym z większych obiektów Wrocławia, pewnie też byłby w dużej mierze zapełniony. W imprezie wystartowało około 300 fighterów, 60 rywalizowało w brazylijskim jiu-jitsu, grubo ponad 200 w MMA. Turniej odbył się na czterech polach walki, trzech matach i w ringu, na którym walczyli w najbardziej widowiskowych walkach full kontaktowych. Bardzo dobrze wypadli wrocławscy reprezentanci, na przykład drużyna organizatorów rywalizacji w Rox Gymu wywalczyła łącznie 9 miejsc na podium. W MMA złoto zdobył Patryk Widera, srebro Marek Jędrzejczak. W BJJ w Rox Gymowcy zdobyli 7 krążków, złote Marcin Lewandowski, Dariusz Świeć i Kamil Górak, srebrne Artur Gwóźdź, Mateusz Popow i Mateusz Bernat i brązowy Mikołaj Bajserowicz. To był udany dzień ze sportami walki we Wrocławiu. Co ciekawe, w Pucharze Polski Zachodniej zaprezentowali się nie tylko reprezentanci Dolnego Śląska, w szranki stanęli także m.in. przedstawiciele Warszawy, Szczecina i Górnego Śląska.